Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na Kansasie. Nowa linia amerykańskich pancerników. I to jest akurat zanotowana pierwsza bitwa tym okrętem. Dlatego tylko się znalazła tutaj na kanale. Tak, bo to jest mój pierwszy raz. <laughs> Nie, takiej serii nie będzie. Eee, tak niewiele w tych w sumie okrętów zostało do zrobienia. Trochę, nie, no dych, tych jest sporo. Jest sporo, ale dychę na razie sobie tak jeszcze odpuszczam. Jeszcze te expie, jeszcze coś tam innego. Powoli, powoli. Mm, teraz jakieś misje robię. No, w każdym razie mamy tutaj nowy okręt, nowe możliwości, ale te możliwości są dość ograniczone, bo ten okręt jest po prostu słaby. Słaby. Ta bitwa będzie w sumie przeciętna, ale jak na ten okręt i tak jest, no niezła. No. Jak na pierwszą bitwę. Okręt wolny, grubiasty, miękki, palący się, no i nienapalony. Działa niecelne, jest ich dużo, mają wygar, ale są niecelne straszliwie. To jest jakby nowa definicja niecelności. Nawet niemieckie pancerniki to nie mają takich, takich dział. <laughs> Nawet z dziesięciu kilometrów czy coś trafić nieraz przeciwnika jakieś cytadele czy coś, coś takiego, no jest ciężko. Eee, no tak, no tak. Chyba że gra się pierwszą bitwę i trafia się Alaskę płynącą bokiem dziewięcioma pociskami. Z dwunastu. <laughs> I wpada, i wpada dwadzieścia sześć tysięcy. Ja tutaj tak mówię. Ale to jest, to jest już praktycznie cały damage, który w tej bitwie zrobię. No nie, no trochę przesada. Ale im dalej w las, tym będzie gorzej, uwierzcie mi. To było takie szczęście początkującego. No teraz nie wiem, do kogo celować, w jaki sposób zatrzymuje się ta laska, czy nie. Następne salwy już nie będą takie przyjemne.
No, sześć tysięcy, no dobra, biorę w ciemno, biorę w ciemno. Ale im dalej w las. Dobra. Georgia. Georgia, Georgia, Georgia. No, Georgia trochę dostała. Do mnie nikt nie chce strzelać. Jestem szybki jak błyskawica. Może tą Alaskę jeszcze tutaj poczęstuję jedną salwą, tylko jak ona płynie, przyspiesza, nie przyspiesza, trochę inaczej. Może jeszcze nawet trafię, nie trafię. Nie wiedziałem w ogóle, coś, czego się spodziewać po tym okręcie. Wiadomo, pierwsza bitwa. Cytadela wpadła, nie? Matko jedyna. Ja tutaj narzekam na okręt. Mówię, że to jest beznadziejny okręt. A tutaj takie rzeczy. Wstyd, wstyd i wstyd. Jeszcze raz wstyd. Ale musicie mi uwierzyć. Musicie. Naprawdę. Ten okręt jest słaby. Pewnie Cytadelę Sinop wyrwie, nie? <laughs> Płynie dobrze. Teraz go dobrze nie widzę, ale, ale coś tam, coś tam poszło w jego kierunku. Się zatrzymywał, więc na wiele nie liczę, jeżeli chodzi o salwę. Jeden rykoszet. No, liczyłem jednak trochę na więcej. No dobra, Alaska. Alaska sama pcha się w objęcia. W objęcia Kansasa. Oje. Nie w Mor- Morfeusza. Ale jest Colorado. Colorado ma więcej H P. Płynie sobie tak majestatycznie bokiem. Nie wiem, czy dobrze akurat przymierzę. Nie jest za szybki okręt. Alaska, Alaska. Skąd on ma tyle jeszcze H P? Bismarck. O, o, ten wygląda bardzo fajnie. No, Colorado nie współpracuje tak dobrze jak Alaska. No, ale trudno się mówi. To pierwsze takie nieudane strzelanie w moim wykonaniu. No i czas chyba zająć epicentrum. Trochę trzeba uważać na tego Z trzydzieści dziewięć. No ale ten Z trzydzieści dziewięć jest otoczony, e, otoczony naszymi niszczycielami. Sinop. Piesza. siedem tysięcy. No tak nawet, nawet. Powiem szczerze. I kolejne tam coś tam wpadło. Także na razie rewelka. <laughs> Ale nie jest to przyjemny okręt. Nie, nie, musicie mi uwierzyć. Nie. To nie jest tak przyjemnie, fajnie. Jajoła, cyk, cytadela. O nie. Nie tym razem. Chciałem się zatrzymać, żeby pocelować dłużej przez ten przesmyk pomiędzy skałami. Ale tak średnio wyszło. Sinop się zatrzymał. Prawie, że się zatrzymał. No i no, i no, no, no. I leci, leci, leci tak trochę w bok. siedem tysięcy. Nie najgorzej jak na Sinopa. Chociaż trochę w bok dostał. Ale to już wszystkie praktycznie cytadele w tej bitwie już się skończyły. To jest takie łupanie byle jakie. Zresztą w tej bitwie mam ten komfort, że nikt do mnie nie strzela. Atago płynie sobie tak um, niechcenia. Jaki będzie jego następny ruch, tego nie wiem. Ogień taki trochę sekwencyjny. Nie jestem w stanie go namierzyć dokładnie. No i trafiłem go. No razem pięć tysięcy. I jeszcze coś. O, razem sześć tysięcy. Spodziewałem się czegoś więcej, ale, ale tym bardziej, że tych pocisków było kilka trafionych. Ale cóż poradzić. Iowa. Albo jednak Atago. Atago, Atago, Atago. Mierzymy. Oj, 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 oj. Zepsuli nam Atago. No i dobra, przeciwnik. Ej, przeciwnik tak trochę, trochę przegrywa. A Iowa tutaj, no zobaczmy, jak pociski lecą. No nie, no pięknie poleciały. Tutaj jest, są jeszcze torpedy od tego Atago, więc trzeba uważać. Zwolniłem już maksymalnie. Cała wstecz. Ale chyba jedną przyjmę. A nie, zniknęły te torpedy. No to można jednak dać do przodu. Iowa. Iowa czająca się przodem. Całkiem nieźle, nie? Na dziesięć kilometrów te pociski idą. No tak powiedziałbym, że nawet całkiem przyjemnie. No ale tej mocy jakiejś tam nie odczuwam.
Może by tak pójść na przebój, tylko teraz trzeba uważać, żeby nie dostać w bok salwy kończącej, ale raczej będzie przeciwnik starał się chyba strzelać w Georgię, która ma mniej H P, więc zaryzykujmy. Tak, działa, dział nie ma obróconych. Zresztą Georgia widać, widać odgryza się bardzo, bardzo mocno. O, teraz, o panie, to poleciało tak, jest, sakrycznie, nie? Tak typowo właśnie dla Kansasa w tym momencie. Teraz za tysiąc sto osiemdziesiąt. No, to jest coś, na dziesięć kilometrów trafić. Chociaż oczywiście on nie jest wystawiony bokiem, skraca jakby swoją sylwetkę w oku mojego celownika, kątując się, ustawiając przodem. No więc to jest wszystko utrudnione. Zobaczmy resztę. Sinopa może. No i teraz też, no, ze wszystkich dział chyba byłoby lepiej łupnąć. Yy, ładnie go obramowało, tak, zgadza się. No i teraz, no, no cóż, szczęście początkującego się skończyło. Tak, tysiąc dziewięćset w Sinopa. Pięknie. To już lepiej byłoby załadować haeki. Eee, bo, bo, bo chociażbym tym jednym pociskiem podpalił. Może i tak, może i nie. Mówię, to jest pierwsza bitwa na tym okręcie, ale jakoś dużo lepszych bitew na, na nim nie miałem. No zdarzyły się no chyba ze dwie lepsze bitwy. <laughs> Piękne strzelanie. O tak, to jest Kansas. O tak. Zobaczcie, gdzie celowałem, a gdzie pociski lecą. No pięknie, nie? Superancko. To jest właśnie to podsumowanie. No i wreszcie ktoś zaczyna do mnie strzelać, bo całą bitwę byłem ignorowany i teraz yy, najgorsze, że zostały trzy niszczyciele. Trzeba kapa przejąć, trzeba z tego Sinopa wykończyć i wrogie niszczyciele mogą mieć tutaj ładną zabawę ze mną. Sinop tutaj stawia opór. Wystawię się trochę do niego bokiem, bo tu trzeba rąbnąć porządnie. No i załadowałem w beki, nie? A taki rozrzut na tego wszystko, mówię, o nie, nie będziesz mi się tutaj kątował, ja zresztą trafić ciebie nie mogę. Płoń, dziecinko, płoń. Takie zaskoczenie. Zresztą, skoro mamy tutaj gdzieś w pobliżu niszczyciele, to chyba słusznym jest to, żeby przestawić się na obeki, dokończyć tego Sinopa.
On jeszcze żyje, przeżył. Dokończyć go i być może właśnie pozostałą salwą, bo tutaj nie sądzę, żebym całą salwą walnął w Sinopa. Tak, dwa pociski, tylko oszczędziłem resztę na właśnie niszczyciela, który się pojawił. Tylko jest kłopot, żeby go trafić. A jednak Sinop przeżył. No proszę. Zaskoczył mnie. No to bardzo, bardzo niedobre zaskoczenie. Także no, no, przeliczyłem się tym wszystkim. No dobra. W takim razie na razie zostawiamy Jervisa. Mamy tutaj jeszcze Colorado. Colorado nie jest może takim wielkim zagrożeniem. Teraz tak. Co robić? Zmieniać na obeki? Nie wiem. Nie wiem, prawdę mówiąc. No ale ten Jervis się zapędził. Stanął sobie poza dymem. No o tak, to już nerwy, nie? Nerwy! Dlaczego to tak? Dlaczego tak, a nie inaczej? Mamy Z trzydzieści dziewięć. Tak muszę iść przodem na przeciwnika, więc te tylne działa akurat skierowane były na Z trzydzieści dziewięć. Nie mogę się wystawić burtą, bo zaraz ujrzę pewnie zestaw torped od Jervisa. No, on już jest na tyle blisko, że, że muszę, muszę go zdjąć teraz. Są torpedy. Nie trafiam. No, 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 no i, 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 i przeżyłem. Jeszcze. Jeszcze przeżyłem. Jeszcze żyję. No ale to co to za życie? Widzicie, jak miękki... E, może nie widzicie tego. Jeszcze teraz naprawka jakaś, szybko, żeby mi teraz Colorado nie walnęło. O, w bok walnęło. No i to taka pierwsza bitwa, no. Słaba, bo słaba. Ale też obrazująca, co nas czeka być może na całej tej linii. Jeżeli dziewiątka i dziesiątka mają być również takie, no to tak przejść, zrobić i zapomnieć tej linii, więcej nie grać. No tak to wygląda. Wyniki końcowe. sto osiem tysięcy tylko. Zapowiadało się pięknie. Tam po dwóch, trzech minutach miałem tysiąc pięćset, pięćdziesiąt tysięcy bodajże. A później wszystko się posypało. No niestety. Niestety. Bardzo słaby okręt. Co potwierdzi się później w dalszej mojej grze. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.